Czołem, tu Karatnm. Chciałem wszystkim serdecznie podziękować za odbiór mojego najnowszego klipu Grzechy sodomskie. W szczególności tym, którzy pozytywnie odbierają mój kawałek, mają podobne wartości. No ale również podziękować także chciałem hejterom, którzy nie mogą po prostu tego przeboleć i non stop jakieś zawistne komentarze pojawiają się pod tym wideoklipem. Serdeczne dzięki również dla Was, a także nigdy nie pomyślałbym, że powiem to, ale też pewnej gazecie, która też rozpromowała ten mój wideoklip. Także dzięki wielkie, no i mam nadzieję, że co, w końcu może coś do Was trafi. No, chodzi tutaj o wartości katolickie, Wielka Polska Katolicka. Myślę, że warto właśnie wspomagać się naszą wiarą. Chciałem też tutaj powiedzieć, że nie tylko oczywiście do Starego Testamentu, nie tylko w Starym Testamencie są słowa odnośnie współżycia osób tej samej płci, ale także w Nowym Testamencie, chociażby w pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian, w którym autor pisze, że zarówno rozpustnicy, bałwochwalcy, jak i mężczyźni współżyjący ze sobą nie wejdą do Królestwa Niebieskiego. Tak więc zachęcam wszystkich oczywiście do czytania tego pięknego, najpiękniejszego dzieła, jakim jest Pismo Święte. No i oczywiście do słuchania moich wideoklipów. Ja oczywiście nie przejmuję się żadnymi negatywnymi komentarzami, jak widzicie, miewam się chyba bardzo dobrze i co? I dalej się relaksuję. Mam niezły ubaw z was wszystkich. Pozdrawiam, z Panem Bogiem.